Cześć, siemanko, z tej strony MotoFanPRL. W dzisiejszym odcinku będę próbował odpalić Jawę. Yy, temperatura na zewnątrz jest coś koło dziesięciu stopni. Bo strasznie zaczął padać śnieg. No i też spróbujemy ją odpalić. Zobaczymy, za którym zapali. Kranik odkręcę. W ogóle nie mówiłem wam, ale da, uszczelniłem tutaj gaźnik. No, włączę latarkę, będzie lepiej widać. Uszczelniłem. No i teraz to y, lepiej y, pracuje, nic nie cieknie. No i cóż, zobaczymy, jak tu skapnie, to kopnę. Wiecie? Dobra, już git. Jawka odpaliła z drugiego kopa, ale to chyba wina tego, że za mało paliwa dopompowałem do gaźnika, bo ją trochę przydławiło z początku, tak jakby miała go jeszcze mało. No i cóż, myślę, że całkiem spoko zapaliła. Hmm. Możecie pisać pytania do Q and A, bo stwierdziłem, że yy, na dwieście subskrypcji będzie Q and A. No to możecie pisać w komentarzach, to odpowiem na nie. No i cóż, możecie pisać, czy chcecie odcinek z odpalania ogara jeszcze, bo od momentu, kiedy nagrywałem to z odpalania minus dziesięć stopni, to nie jeździłem nim w ogóle, stoi sobie. Ale zakonserwowałem koła, żeby już mi nie pordzewiały jak ostatnio. No i cóż, yy, to było chyba na tyle. Dziękuję wam bardzo za ponad dwieście subskrypcji. Teraz chyba jest dwieście osiem. No i cóż, lecimy po dwieście pięćdziesiąt. Cześć.